A teraz temat kontrowersyjny. Postaram się z tego jakoś wybrnąć. Jestem przeciwnikiem narkotyków. Uważam, że tę sprawę można załatwić metodami znanymi w różnych krajach, gdzie problem narkomanii nie istnieje. A tu artykuł Tok F M o medycznych właściwościach marihuany, o tym, że ta medyczna marihuana nie jest nieraz uznawana przez policjantów, że oni się gubią, jest jakiś ruch, który, który tam głosi hasło pacjent, nie przestępca. Proszę Państwa, to jest trudno często porozdzielać i zakładam, że marihuana ma właściwości lecznicze, ale nagle w krajach złotego miliarda, do których niby my też należymy, mamy akcję, proszę Państwa, jak na jakieś hasło legalizujące marihuanę. Oczywiście przy tym będzie mnóstwo patologii, mnóstwo przestępstw. Wydaje mi się, że sedno tego leży gdzie indziej. Absolutnie, absolutnie, jeżeli są dowody naukowe, że marihuana leczy, to trzeba tego środka używać. Ale proszę Państwa, wydaje mi się, że sytuacja jest podobna jak w okolicach wojny w Wietnamie, gdzie, gdzie jak Państwo pamiętacie, to były takie złote lata, gdzie palenie jointów było bardzo popularne w Stanach Zjednoczonych. Moim zdaniem było to związane z tym, że, e, że totalitarne reżimy, tak, takie jak reżim amerykański, jak, e, jak reżim hitlerowski, e, wiedziały, zdają sobie sprawę z tego, że naćpany żołnierz mniej się boi i właśnie w czasach wojny w Wietnamie była bardzo popularna gandzia i, i powszechnie ją palono. Było przyzwolenie, no bo, no bo armia musiała być naćpana, żeby mogła dokonywać bohaterskich czynów, a jeżeli chodzi o Wietnam, to po prostu mordów. I w mojej ocenie ta akcja zalegalizowania marihuany ma, ma drugie dno. Ma właśnie sprawić, że no, no, skoro ludzie biorą marihuanę, no to, no to też, no to też wiadomo, że i żołnierze na froncie i tak dalej, i tak dalej. No i to widzimy na przykład po komunikatach rosyjskich, gdzie, gdzie już wielokrotnie pokazywali, Rosjanie udowadniali, że Ukraińcy są po prostu naćpani. To ostatnio też zeznawał ten, ten zbiegły z armii ukraińskiej, amerykański najemnik twierdził, że tam wszyscy rzeczywiście ćpią. W mojej ocenie jest to po prostu zasłona dymna do przyzwolenia, żeby armia mogła ćpać. Jeżeli jest moje podejrzenie sensowne, no to, no to możemy się spodziewać jakiejś dużej, dużej wojny, jeżeli takie mechanizmy się wprowadza. A przy okazji, proszę Państwa, a przy okazji nieźle Stany Zjednoczone na tym zarobią. Tak przy okazji. Przyjemny z pożytecznym, synergia, synergiczne posunięcie, dające wiele korzyści z jednego działania. Absolutnie nie odmawiam chorym, że mogliby się leczyć, koić ból, czy jak to tam działa, nie wiem. Ale jako narkotyk absolutnie mówię nie. No i właśnie mamy problem, że policjanci tego nie rozumieją, bo, bo może w niektórych sytuacjach też jakiś cwaniak wykorzystywać to. No, proszę Państwa, jest to okres przejściowy, będą tego typu tarcia, aż się wszystko ustabilizuje. Ja bym chciał tylko Państwu dane jeszcze przytoczyć z wojny wietnamskiej, właśnie tej wojny na narkotykach, którą Stany Zjednoczone i nie tylko, bo i Francja prowadziły przeciwko narodowi wietnamskiemu. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy straty amerykańskie, proszę Państwa. sześćdziesiąt tysięcy. To, to jak na Stany Zjednoczone to dużo, to dużo. Oni unikają generalnie strat. A tak przy okazji to Państwu powiem, że Stany Zjednoczone, atakując Wietnam, zabiły milion, milion Wietnamczyków jako żołnierzy i dwa miliony Wietnamczyków jako cywili. Trzy miliony ludzi zamordowali naćpani żołnierze amerykańscy. No i teraz, jak tu jeszcze ta druga korzyść ma być wyciągnięta? No i proszę Państwa, główka wychodzi tego projektu. Gubernator stanu Illinois, taki mysiu pysiu a la mafiozo włoski, to w tym parlamencie stanowym ogłosił, jest po tytule artykułu, możecie Państwo sobie obejrzeć. Bardzo sprawny mówca, nie podejrzewałem, że będzie to ładnie mówił. E, oczywiście opozycja i tak dalej, tam nie, nie bili brawo, większość biła brawo, no bo e, udowadniał e, makroekonomicznymi wskaźnikami, jak stan Illinois wyszedł z długów. Proszę Państwa, gospodarka amerykańska naprawdę ma się dobrze. Oni, e, oni udają tylko przed światem, że Że jest jakiś tam kryzys i tak dalej, i tak dalej, żebyśmy my tu w Europie na przykład przełknęli, e, przełknęli to, co nas czeka, no bo, no bo wszędzie jest, no bo w Stanach też, proszę Państwa, nie. Stany Zjednoczone e, działają w sposób sprytny, ukrywają przed nami to, że to odcięcie nas od Rosji i Chin e, kontynentalne to jest nasz wspólny kryzys. W Stanach tego nie ma. Bardzo poważnie oddłużane są poszczególne stany. O tym właśnie pan gubernator, jest link, możecie sobie Państwo posłuchać. Rzeczywiście liczby, jakie podaje pan gubernator, imponują. Jak było, jakie było zadłużenie stanowe i poszczególnych instytucji, a jakie jest teraz. Stany Zjednoczone nieźle zarobią na tej wojnie. A w kwestii tej marihuany, no to pan gubernator właśnie w tym przemówieniu przytacza liczby. trzydzieści tysięcy miejsc pracy y, związanych z tym przepisem o legalizacji marihuany. Nagle, powtarzam, w krajach Złotego Miliarda nagle jest akcja. Ja uważam, że podwójna jest ta akcja. A przy okazji skorzystają może chorzy właśnie. E, trzydzieści tysięcy miejsc pracy tylko w Illinois e, w związku z legalizacją marihuany. Proszę Państwa, tylko w jednym stanie. trzydzieści tysięcy miejsc pracy. No to co oni tam robią? No proszę Państwa, no, no paczkują marihuanę, tak? Paczkują te kanabisy, czy co tam, nie znam się na tym. I, i już mamy tego efekt. Wystarczy tylko polskie Allegro otworzyć i tam są, proszę Państwa, oferty. To połowa jest właśnie produktów ze Stanów Zjednoczonych. To jest to ta druga korzyść, że nie dość, że no bo powiedzmy medycyna, troszkę farmacja jakby straci, choć niekoniecznie, bo pewnie na tę łapę już położyli, to mają zaćpane, zaćpane armię, a przy okazji jeszcze zarobią, bo frajerzy w Europie kupią to, bo u nas będą, proszę Państwa, ci producenci szykanowani, tak? I użytkownicy tych produktów już oficjalnie legalnych, a te amerykańskie normalnie będą się sprzedawały jako gotowy produkt, tak? U nas producent, ten, ci, którzy tam paczkują w tych maskach, żeby się nie przećpali, będą, yy, będą ścigani, bo coś tam nielegalnie zrobią, ale już taki produkt ze Stanów Zjednoczonych będzie ogólnie łatwo dostępny, w dobrej cenie i będziemy w związku z tym kupowali amerykańskie. Tak to widzę.